Dzień 11 listopada celebrowany był jako święto upamiętniające odzyskanie niepodległości od roku 1920, jednak obchody te były nieoficjalne i zaangażowani w nie byli głównie wojskowi. W II Rzeczpospolitej w tym dniu zawsze odbywały się defilady wojskowe, msze święte w intencji ojczyzny, uroczystości na szczeblu państwowym i ceremonie wręczania orderów Virtuti Militari w Belwederze. We wspomnianym roku 1920 dzień 11 listopada uświetniono, przyznając Józefowi Piłsudskiemu stopień marszałka. Podczas okupacji hitlerowskiej w latach 1939-1944 oficjalne lub jawne świętowanie, podobnie jak każde inne przejawy polskości, było niemożliwe. W roku 1945 ustanowiono Narodowe Święto Odrodzenia Polski obchodzone 22 lipca w rocznicę ogłoszenia manifestu PKWN. Zniesiono jednocześnie obchodzenie 11 listopada. W PRL-u wielokrotnie organizowane w całym kraju były przez opozycję manifestacje patriotyczne z okazji 11 listopada, były jednak one po wprowadzeniu stanu wojennego tłumione przez oddziały ZOMO, a ich uczestnicy aresztowani przez Służbę Bezpieczeństwa. Święto obchodzone 11 listopada zostało przywrócone przez Sejm PRL-u dziewiątej kadencji ustawą z 15 lutego 1989 roku, lecz pod nieco zmienioną nazwą Narodowe Święto Niepodległości. Jest ono obchodzone do dziś głównie w Warszawie, a także w wielu miastach w Polsce.